Śpiewam do rodziców i to mi się chwali. Będziemy Paulinki w tym domu szukali. Zaśpiewam jeszcze raz, rodzinko kochana, czy tu Paulinka jest przyszykowana? Zaśpiewam ją ładnie i to mi się czuje, coś się Paulinka tu nie pokazuje.
Ona to tak zawsze, ona tak ma.
Zaśpiewam ci, Wojtu, śpiewka mi się zdała, pewnie się Paulinka i zestresowała. Hej!
Zaraz stresujemy.
Zaśpiewam ją ładnie, po weselach łażę, niech ze Paulina choć nogę pokaże. Hej, ze Paulina, kobieta zawzięta, widziałeś hej nogę jako zarośnięta.
Widziałem, widziałem.
Nie wiem, czy se Wojtek tutaj sprawę zdałeś, że taką kobietę to sobie wybrałeś.
Ładnie, ładnie miała.
Teraz z Pauliną na cało idziemy, teraz Paulinę tobie pokażemy. Śpiewam Paulinie, taka moja gmina, chyba po panieńskim jeszcze ją to trzyma.
Chyba tak.
Hej!
Paulina! Co się, co się stało?
Śpiewam Paulinka, druzba tutaj tyka, popatrz aż kapelę tu dzisiaj przytyka.
Otka.
Hej! I wysła Paulinka, hej, zadowolona, ale na wesele jest nieogolona.
Dyskwalifikacja!
Śpiewam jose, śpiewam, czy wy o tym wiecie? On ją to wyszukał chyba w internecie. Zaśpiewam ją ładnie i wcale nie zdziwią, dejcie Paulinę i no tą prawdziwą. Hepa! O kurde!
Biorę!
Bierzesz? Ja idę z tobą.
Dobra, chodź razem.
Zaśpiewam ci, Wojtuś, czy wy o tym wiecie? Wojtek wylosował tutaj dwie w pakiecie. Zaśpiewam jo ładnie, jo tak coś ich czuję. Wojtek już zajęty, jo bo zrezerwuje. Pięknie, dziękuję. I zaśpiewam, Paulinko, hej, nasa kochana, wyjdzę tutaj w bieli, hej, do nas ubrana.
Urosłaś, Paulinka, uro...
Ej, ze nos tu Wojtuś, to się dobrze czuje, niechże Paulinkę teraz ucałuje. Hej, hej. Zaśpiewam jeszcze raz, żeby było miło, ale się pikantniej tutaj zrobiło.
Patrzcie, jak
Śpiewam Paulince takie moje zdanie, klapki se kupiła na wyprzedaży w Deichmannie.
Paulinka ile chciała!
My się z Paulinką bardzo dobrze znamy. Teraz sobie może tutaj pochulamy. Dawaj, gramy.
No, proszę bardzo.
No będzie, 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 pewno, że będzie.
Będzie gość! Prowadzi się, prowadzi!
Ale zem się goście, ej, tutaj zadysą, aż się Paulince ej, cycuś rozkołysą. Hopa! Przykro mi tu, gościu, my tu o tym wiemy, ale tu podróbek dziś nie potrzebujemy, także zmykaj, hopa! Hop, hop, hopa! Widzę, Paulinka, bardzo cię prosimy, bo jak się wkurzymy, z powrotem wrócimy. Hej! Yeah! Czekaj, gdzie? To, czekaj.
Czekaj, czekaj, gdzie już byś chciała ograć.
O tak!
Nie ma.
Tęskniła się dzieci.
Ale to chyba ta, nie? Wyszła pani młodo jak biała różyczka, niech ją to przywita ta moja muzyczka. I wyszła pani młodo, calusieńko w bieli, aż się Wojtusiowi zrobiło weseli. I wyszłaś pani młodo i się dobrze czujesz, dostaniesz Wojtusia, jak mnie wycałujesz.
Ja nie patrzę!
Śpiewam sobie, śpiewam, co komu do tego, jak mi flaszki nie do, nie dam ci młodego. Hej! Mówiłem, że cię darmo nie oddam. Zaśpiewam ja ładnie, żeby mi się zdało, za takiego chłopa będzie kosztowało. Hej! A, a, a. Puszczamy? Śpiewam sobie w zimie, śpiewam sobie w lecie. Jota dzika dostał, wyróbcie co chcecie, możecie się przywitać. Śpiewamy i gramy od samego rana, macie piękne kwiatki, to teraz wymiana.
Dajcie podtrzymam tutaj.
Hopa!